Warszawa. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Notatka służbowa w sprawie niektórych problemów występujących w pracy Biura W. Tajne. Na przestrzeni ostatnich lat obserwuje się tendencję stałego wzrostu ilości przesyłek przechodzących przez Biuro W. Biuro W i jego odpowiedniki terenowe, realizując swe podstawowe zadania w zakresie kontroli korespondencji, napotykają na bardzo dużą ilość materiału informacyjnego zawartego w czytanych listach. Dotychczas kopiowano tylko niektóre charakterystyczne materiały i przekazywano do jednostek operacyjnych. W sposób niedostateczny prowadzi się analizę tematyki poruszonej w korespondencji, obejmującej szczególnie takie zagadnienia jak dywersja ideologiczna, działalność klerykalna oraz stosunek do polityki partii i rządu poszczególnych grup społecznych. W związku z powyższym zachodzi potrzeba w znacznie większym stopniu wykorzystać ciekawsze fragmenty korespondencji do opracowania informacji problemowych w kilku stałych grupach tematycznych oraz do doraźnych ocen wydarzeń i zjawisk społeczno-politycznych.